Mamy tutaj barwniki rozpuszczone w
Occie.
occie. Mamy też tu sodę, olej,
No i teraz co pierwsze robimy? Wsypujemy sodę.
soda. Jeszcze?
Wszystko.
Wsypujemy teraz całą opakowanie sody.
Udało się?
Jak już wsypiemy
To wlewamy.
olej.
To wlejmy olej.
Ojejku.
Spokojnie.
Teraz wlewamy olej.
Całą butelkę. O nie, starczy, starczy już. Nie wle, zmieści się w to. I teraz co robimy?
Do, bierzemy krzykawkę i bierzemy barwnik. I da,
Jaki mamy kolor tam barwnika?
mamy fioletowy i różowy.
Dobra, dodajemy powolutku.
Powolutku dajemy barwnik. Wlewamy z krzykawki po, powolutku, aż do końca.
I co się dzieje teraz? Zobacz.
Bąbelki idą na góry, a potem idą na dół. Teraz bierzemy kolejny. Teraz bierzemy różowy barwnik i znów całą krzykawkę. Teraz znów dajemy do tego i znów powolutku. Teraz bąbelki idą na górę, a potem do dołu. Koniec.